Myślę, że spotkanie mogło się potoczyć w dwie strony. Odkąd trenerem jest Daniel Myśliwiec, jesteście jedną z czołowych drużyn w lidze pod kątem też punktowym. Wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy na bardzo dobrze zorganizowanego przeciwnika z pomysłem, bo to cechuje trenera Myśliwca i jego sztab. Mieliście formę wznoszącą, mimo tej porażki w Poznaniu. Uważam, że stworzyliście wystarczająco dużo sytuacji, aby móc pokusić się o coś więcej. Natomiast my byliśmy po dwóch porażkach z rzędu i wiedzieliśmy, że z bezpośrednim rywalem szczególnie musimy zapunktować. Więc staraliśmy się narzucić swój styl gry od początku. Bramka co prawda była też szczęśliwa, nie ma co ukrywać, Żak nie mierzył. Natomiast no, potem z biegiem meczu Piast dochodził do sytuacji. Ale to my strzeliliśmy drugą bramkę i szkoda, że nie zamknęliśmy meczu trochę mocniej przy 3-0, 2-0, bo trzeba oddać mojemu zespołowi to, że miał dwie sytuacje przy 2-0, aby strzelić. No potem kontaktowa bramka Piasta i mocna ofensywna, dobra druga połowa. Wygraliśmy ten mecz, bo za wszelką cenę chcieliśmy wybronić sytuację i dzisiaj było dwie, trzy takie interwencje. Jedna w pierwszej połowie Najemskiego, druga w drugiej połowie Wójcika i Pascala Majera spowodowały, że dzisiaj bardzo mocno nie chcieliśmy stracić przypadkowej bramki pomocy naszemu bramkarzowi. Trzy punkty dla nas ważne, ale najważniejsza rzecz dla nas odbyła się w tygodniu, nie dzisiaj, bo liga jest bardzo wyrównana i w takich sytuacjach jak te, kiedy walczysz i każde punkty są ważne, ważna jest też tożsamość klubu i tożsamość zespołu. I przeżywaliśmy trudny moment, ponieważ nasz zawodnik Kacper Plichta przeszedł bardzo skomplikowany zabieg. Nie dotyczył on zwykłej kontuzji, dotyczył jego zdrowia i coś, co natchnęło mnie, aby kolejny raz dawać siebie wszystko i myśleć o ludziach, myśleć o środowisku, myśleć o takiej autentyczności i pasji, to było to, jak klub zachował się wobec Kacpra i drużyna zachowała się wobec Kacpra. Nie jest normalną rzeczą to, że właściciel klubu Jedzie prywatnie do lekarza z zawodnikiem, który nawet nie zaliczył minuty w pierwszym zespole. To, co zrobił pan Jakubas, to, co zrobił pan Jabłoński, to, co zrobiła drużyna względem Kacpra, aby mu pomóc w tym trudnym momencie, jest nieocenione i bardzo się cieszymy, że ten zabieg jest pozytywny, że Kacper na tą chwilę czuje się bardzo dobrze i dzisiaj w tym tygodniu to jest nasze największe zwycięstwo i dzisiaj się budowaliśmy też na tym, bo dzisiaj Kacper zapewne chciałby strzelić zwycięską bramkę, chciałby wrócić pod piłkę, nawet gdyby nie miał siły, aby pomóc kolegom, chciałby być z nami, a nie może, bo na chwilę życie mu się zatrzymało i musi myśleć o tym, żeby wrócić do zdrowia, więc chciałem złożyć serdeczne gratulacje dla klubu za postawę. Za postawę i za to, że naprawdę można tutaj na siebie liczyć, można na sobie polegać i to hasło naszych kibiców, którzy kolejny raz się tutaj stawili i nas dopingowali, Motor United, pokazuje, że to są najważniejsze chwile w życiu i kiedy trudne momenty jest łatwiej przychodzić, kiedy masz dobrych ludzi wokół siebie i masz wsparcie <clears throat> niesłowne, ale też czynem i my takie wsparcie mamy, więc reasumując, życzę Piastowi wszystkiego co najlepsze. Uważam, że są bardzo dobrą drużyną i spokojnie możecie tutaj patrzeć do przodu. Gratulacje i słowa uznania dla całego naszego klubu za to, co się wydarzyło w tym tygodniu i bardzo się cieszę też z 3 punktów, bo one nam były potrzebne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, trenerze. Życzymy dużo zdrowia dla Kacpra.
Dziękujemy.
Teraz czas na Państwa pytania.
Pytanie? Dzień dobry, Piotr z Polskiej Agencji Prasowej. Panie trenerze, jakie uczucia towarzyszą trenerowi w takiej sytuacji jak ta 94. minuta i gol na 2-2 Warną, to na dwoje babka wróżyła zawsze?
Tak, oczywiście. Powiem szczerze, że to była taka sytuacja, że z dwóch decyzji sędzia się wybroni. My też takiej sytuacji doświadczyliśmy w meczu z Wisłą Płock, kiedy strzeliliśmy zwycięską bramkę na 2-1 i tam też to było bardzo mocno kontrowersyjne. Nie będę udawał tutaj szefa, że to jest ewidentny faul. Moim zdaniem, tak jak pan powiedział, można to interpretować dwuznacznie. Oczywiście kontakt był, oczywiście pchnięcie występowało, natomiast też gdyby padła bramka, my musielibyśmy mieć pretensje tylko do siebie, no bo jest doliczony czas gry, jest dośrodkowanie spod linii bocznej, mamy przewagę w polu karnym, musimy taką sytuację wybronić. Mam wrażenie, że Ta bramka nie obciąża sędziego, no ale gdyby padła, to też pewnie nieuznanie tej bramki nie obciąża, natomiast gdyby padło, no tak jak pan powiedział, na dwoje babka wróżyła.